Dupi-dupi-dupi-du. Dupi-du-du-bu. Hej wam, tu Owsikuss, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Super Mario R P G. Ostatnim razem po ekscytującej walce z tortem uratowaliśmy księżniczkę Peach i teraz zmienię naszych bohaterów i możemy wyruszać z misją odprowad- <clears throat> odprowadzenia księżniczki do domu. Jej, za trzecim razem udało mi się dobry przycisk wcisnąć. Księżniczka, ble, ble, ble. Księżniczka Peach, czy też Toadstool. Zaraz.
Mario!
Ten, ten głos będzie świetny.
Ten straszny koleś właśnie wyszedł. Czy to oznacza, że możemy zacząć nasze wesele? Nasz ślub.
Oraz jestem taka szczęśliwa! Bla, bla, bla. W ogóle zgubiłem się. No, no to odprowadzamy tam księżniczkę do... Do, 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 do zamku. Jeśli zejdziemy na dół, zobaczymy, że pracują nad następnym tortem. Oczywiście możemy, możemy ustać na cieście. No, nie ma co czekać. Nie ma tu prawie nic do roboty. Możemy sobie zrobić zdjęcie. To właściwie wszystko. Ej ty. A więc wyruszamy! Automatycznie zostaniemy przeniesieni do zamku. Ale już nie pokazali, co jest tam bardziej po lewej. A to świnki. Okej, pierwsza rzecz, którą chcemy zrobić. Ten koleś, któremu y, oddaliśmy portfel, znajdzie w nim Frog Coina. Nice. Mamy ich już piętnaście, czternaście, czternaście. Dobrze pamiętam. Eee, no to co? Wracajmy.
Mario! Witam z powrotem i nie zdążyłem P -p Księżniczka!
Przeczytać. W końcu wróciłem do domu. I z Mario i, i z nowymi, świetnymi przyjaciółmi. Uratowali moje życie. Znajdźmy kanclerza. Prowadź! Dawaj, Mario, nie możemy dać kanclerzowi czekać.
Przynajmniej już mi się chce tylko postać i posłuchać do muzyczki. Tak jakoś. Siema.
Kanclerzu, księżniczka, ona, ona wróciła.
Okej, nie, nie mogę. Niektórzy umieją takie dobre głosy dla Toadów. Dzięki Bogu! To był koszmar! A, zapomniałem jednej rzeczy. Jestem kłębkiem nerwów. Wiem, że wszystkich zmartwiłam. Ale jestem, jest w porządku. Mogę sama zająć się sobą. Z małą pomocą Mario. Bla, bla. Fajnie mi się głos łamie. Wejdźcie wszyscy. Wyjdźmy z tego przeciągu. Z tej prze... Hmm, jak to nazwać po polsku? Wyjdźcie z przeciągu. Tak najprościej. Mario, mam nadzieję, że wiesz, jak wdzięczni ci jesteśmy. Ale musisz powiedzieć mi jedną rzecz. Jak do licha możesz ufać Bowserowi? Ufać Bowserowi? O czym ty mówisz? Zjem wasze dusze. Mario, co ty robisz z... Co tu się dzieje? Okej, trochę za głośno. Yeah! Kanclerzu! Posłuchajcie wszyscy, uspokójcie się, Mario ma wszystko pod kontrolą. E, tak, rozumiem. Bowser, to czas, abyś opowiedział na, sw- na, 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 na naszą historię. Swoją historię. Nie umiem mówić. Co dokładnie miałeś na myśli, mówiąc, że masz większą rybę do usmażenia?
Nie mogę powiedzieć im prawdy. Jeśli to wyjdzie na jaw, jestem skończony.
Mallow pociesza Bowsera. Przepraszam, sir. Jaki miał głos Mallow? Nie pamiętam. E, za każdym razem miał inny. E, przepraszam, sir. E, może ja mogę wejść na scenę i... I inni mogą dodać swoje komentarze w trakcie. Księżniczka, Bowser i Mario zostali wyrzuceni w, w przeciwnych, w różnych kierunkach po okropnej eksplozji. Coś wielkiego spadło, przebiło się przez gwiezdną drogę nad zamkiem Bowsera, nie umiem mówić. I... I zrobiło BUM! Prosto w Bowser's Keep. Keep. To był wielki miecz. Teraz Bowser's Keep yy, została przejęta przez potwory, które pracują dla jakiegoś straszydła nazwanego Smithy. Wyrzucili więc z mojego własnego, znaczy, e, postanowiłem wziąć sobie wakacje, zrobić sobie wakacje. Nie mogą tego zrobić mi. W każdym razie pracowałem nad planem, jak zdobyć, odbić mój dom, kiedy Mario przyszedł do mnie i błagał mnie, żebym pozwolił mu jo- joinąć, <laughs> dołączyć do Koopa Trupów. Nie miałem wyboru, tylko pozwolić mu dołączyć. Nie, nie, nie kłam. Wszystko w porządku, Mario. Wiem, że Bowser naciąga trochę prawdę. E, I Mallow, co z tobą? Dlaczego podróżujesz z Mario? E, cóż, e, ponieważ Mario pomaga mi znaleźć mój prawdziwy dom i moich rodziców. Dlatego wyruszyliśmy razem w trasę. Co? O, mam nadzieję, że znajdziesz swoich rodziców. I mm, Geno, tak? Dlaczego ty i Mario? E, nie, taki głos już był. Jak mógł, mógłby mówić Jezus? Bo ustaliliśmy już, że to Jezus. Hmm. Yy, Gwiezdna droga została zniszczona. Przybyłem tu, aby ją naprawić. Mario pomaga mi znaleźć yy, w poszukiwaniu kawałek gwiazd. Potrzebuję ich, aby odnowić, odbudować drogę. Kawałki gwiazd? Yy, Gwiezdna droga spełnia nasze życzenia. Dopóki nie znajdziemy wszystkich kawałków gwiazd i nie odnowimy Gwiezdnej Drogi, możemy pożegnać się z naszymi marzeniami. Co? <laughs> Co? To bardzo złe wieści. Okropne. Nieprawda? Dok- nie. Dokładnie. Na przykład powiedzmy, że Bowser porwał ciebie. Bez pomocy Gwiezdnej Drogi prawdopodobnie nigdy nie zostałabyś uwolniona.
Właściwie to brzmi bardzo dobrze dla mnie. Po prostu zapomnijmy, zapomnijmy o tych gwiezdnych rzeczach.
Świetnie, Bowser. W takim razie możesz pożegnać się ze swoją kryjówką.
O, co? O, zobaczmy. Jeśli Mario nie będzie mógł znaleźć tych gwiazd, księżniczka będzie moja. Ale ja nie odzyskam mojej kryjówki, dopóki Mario nie odzyska gwiazd. Więc jeśli chcę odzyskać moją kryjówkę, musimy znaleźć te gwiazdy, ale...
Ach, po prostu zignorujcie tego idiotę. Po prostu myślę, że nie moglibyśmy znieść świata bez, bez, bez życzeń. Musimy iść i znaleźć te kawałki gwiazd teraz.
Księżniczko! Nie możesz mówić po... Nie możesz mówić poważnie. Czy nie myślisz chyba o dołączeniu do nich? Czyż nie? To jest szaleństwo. Jesteś księżniczką. Nie, nie będzie tu żartu z trzystu. Co ludzie powiedzą?
Nie obchodzi mnie to. Że y, wszystko wygląda na takie... Y,
Jakie to jest słowo po polsku? E, hopeless, hopeless.
Bez, bezradny, bez... Ble. Jestem zmęczona. Muszę położyć się w moim pokoju na chwilę. Mario, Mallow, Geno i Bowser, ty też. Powodzenia!
A więc teraz... Dzięki Mario, księżniczka wróciła. Deklaruję tą datę, aby była znana na zawsze jako... Hej, chwileczkę. Czy to możliwe, że ten Smithy... Że to ten Smithy, który zaatakował nasze królestwo? Boję, boję się, że nie mamy czasu na... Na... Kurde, nie pamiętam słów po polsku. Pamiętam je po angielsku. Na... No. Na zabawę. Niech będzie. Właściwie, Mario, musimy poprosić cię o następną przysługę. Proszę, musisz pokonać Smithy'ego. W ten sposób będziemy mogli żyć w pokoju na zawsze. No i z księżniczki nici. Możemy pójść się odwiedzić. Jest na górze w swoim pokoju, tam gdzie jej niania. I możemy zajrzeć tam, gdzie były, było coś. Prawda? A nie. Czyli jednak naprawdę to ominąłem. Jak się ma księżniczkę w tym, ze sobą, to można to zrobić.
Powodzenia, Mario!
No, dobra. Nie ma co czekać. Idziemy zniszczyć tego kolesia. Hmm? Mario! Proszę, Mario, weź mnie ze sobą, proszę! Nie martw się. Babcia pomogła mi z tym, więc nawet nikt nawet nie zauważy, że zniknęłam. Więc znajdźmy gwiazdę! Hmm. Ale ciekawe, gdzie ona może być. Nie mam żadnego pojęcia. A ty?
Mario!
Y
W sytuacjach tak jak taka, tak jak taka, taka, taka.
Co powinniśmy zrobić?
Powinniśmy zapytać dziadka.
Mój dziadek powinien wiedzieć. Okej, zróbmy to! Tak jak myślałem! Toadstool dołącza do drużyny. Znowu. I tak oto z księżniczką w naszej drużynie kończymy następny odcinek. Zagrajmy w Super Mario R P G. W następnym odcinku wyruszymy do dziadka. To było Owsikuss. Trzymajcie się i na razie.